To znaczy inaczej. Obecnie jestem szewcem, ale wcześniej, 30 lat temu byłem artystą. Skończyłem Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie i zajmowałem się wzornictwem przemysłowym, ale potem tak potoczyły się moje koleje losu, że zostałem projektantem, producentem obuwia i szewcem. Skończyłem równocześnie tak, szkołę w Mediolanie projektowania obuwia, a teraz po ponad 30 latach wróciłem do sztalug.
To jest pana dzieło?
Także tak.
Te buty? Nie, te buty.
Na sobie.
Nie, dziecięce.
Dziecięcych moich nie mam, ja robię buty dla dzieci, dla małych dzieci.
A to jest większa produkcja? To jest większa produkcja?
No to jest manufaktura. To są małe buty dla dzieci kuciowe. Ale to jest tak, to jest takie inaczej. To jest coś, co daje mi żyć, mogę funkcjonować, a malować, rysować mogę, bo chcę.
Seria czy? Dla przyjemności.
Tak, tak. Po 30 dopiero latach. Więc to jest mój powrót do wyuczonego zawodu, który studiowałem przez 5 lat. 5 lat liceum plastyczne wcześniej, czyli 10 lat nauki, studiów i po 30 latach przerwy robienia butów, z tym, że butów nie zostawiam. Nie zostawiam, prawie miały zostać, ale dzięki Tomaszowi, który jednak zmobilizował mnie, że te buty mają zostać. I buty zostaną. Buty zostaną. Co potoczy się dalej, to ja nie wiem. Dla mnie to jest to tak jak 30.
Że połączyć buty z obrazami.
Wiecie Państwo co, to jest tak, 30 lat temu, gdy chciałem zostać wielkim artystą, to są takie marzenia studentów, którzy kończą akademię. Wydaje mi się, że cały świat jest u ich stóp. Tak niestety nie jest. Albo się ma koneksje i pieniądze i bogatych rodziców i można sobie wtedy na to pozwolić. Natomiast gdy żyjemy w normalnym świecie, takim postkomunistycznym, to trzeba się było wziąć po prostu do roboty, solidnej roboty. Trzeba się było nauczyć czegoś zupełnie innego, przewartościować pewne rzeczy, zmienić pewne rzeczy u siebie, tylko po to, żeby wrócić potem z powrotem, po to, żeby mieć tą chwilę wytchnienia przy sztaludze. To jest zupełnie inny świat, to są zupełnie, zupełnie inne sytuacje. I teraz na przykład podchodząc do sztalugi, to już nie jest tak, że ja sobie tam bazgrolę coś. Chociaż jest taki obraz, który nazywa się bazgrol. Tutaj to są takie bazgroły, które... To był projekt. Projekt obrazu, który... Projekt polegał na tym, że w ciągu jednej godziny miałem zrobić płótno bez żadnego pomysłu i miałem nabazgrolić coś. I cały projekt polegał na tym, że nagrywałem to. Nagrywałem to do internetu I po godzinie tego bazgroła, po jego oprawieniu, była licytacja. I wyobraźcie sobie Państwo, że znalazła się jedna osoba, która tego bazgroła po prostu wylicytowała i kupiła. I to jest takie doświadczenie dla mnie, bo zaczynamy pytać się w ogóle, co to jest sztuka. Co to jest? Dla każdego to jest coś innego. Dla jednego to będzie obrazek, dla drugiego to będzie bohomas, dla jeszcze innego będzie to jakaś wewnętrzne wyciągnięcie gdzieś z siebie jakiegoś nie wiadomo czego. A tak naprawdę to jest podejście do sztalug, do kartki, do czegokolwiek. I ten, który coś na tym robi, to on do końca naprawdę nie wie, co z tego wyjdzie. To jest dla niego ogromna tajemnica. I tak, z jednej strony ma warsztat, z drugiej strony ma doświadczenie. Tak jak u mnie, jest 30 lat życia zupełnie innego, w oderwaniu od tak zwanej tej sztuki.
No nie do końca.
I do końca. U mnie to było do końca. Ja przez prawie 30 lat nie podchodziłem.
No ale skoro pan tworzył buty, czyli...
To nie sztuka.
A, okej.
To nie sztuka. Nie tego mnie uczono na studiach, jak robić buty. Natomiast teraz, po tych 30 latach, zupełnie inaczej podchodzę do tych sztalug. To jest zupełnie, to już nie jest zabawa. Można tu by było głęboko mówić, długo i tak dalej, ale to nie o to chodzi. To się ma samo bronić, albo się to komuś podoba i wiesza to sobie po prostu na ścianie, bo ja tak podchodzę do tego, albo nie. Natomiast są obrazy, których na przykład nie pokazuję, które są obrazami tylko i wyłącznie dla mnie, bo są tak osobiste, że jest mi ciężko się tym z kimś innym podzielić. Ale opowiem Państwu taką bardzo interesującą historię. W 90.
Jak pan umrze, to będą sławne na pewno. Po śmierci zawsze są artyści sławni.
Ale niech pan powie chociaż co.
Zazwyczaj, ale nie zawsze, zdarzają się tacy, gdzie... To znaczy tak, generalnie artyści mają swoich promotorów.
Musi minąć po pana śmierci parę lat.
Ja nie mam promotora, ja zajmuję się sam swoją promocją, stąd tutaj u Państwa jestem. Wprosiłem się tutaj do Andrzeja 2 dni temu.
Czyli szuka pan, tak?
Nie, nie szukam. To jest okazja, gdzie pojawia się w pewnym momencie tak, jakby wyczuwa Pan, że wieje wiatr. I albo Pan ten żagiel nastawi, albo Pan znowu ucieknie. Miałem mieć wystawę wczoraj. Wczoraj u Leszka, Leszek jest tutaj na sali, miała być wystawa pod Krakowem. Ale 2 tygodnie temu uciekłem z tej wystawy. Wycofałem się całkowicie, zamknąłem się z powrotem, nie byłem jeszcze do tego gotowy. Natomiast w momencie, gdy Andrzej do mnie zadzwonił, mówi: Andrzej, przyjadę z tymi faktycznie, z tymi moimi pracami. Przytargam to wszystko i postawię. Uda się, na pewno się uda. Ale mówi, oczywiście, że się uda. I to jest wystawa, która jest wernisaż, który jest szybkim wernisażem. On był zorganizowany, przedwczoraj dowiedziałem się, że mam wernisaż. Wczoraj zorganizowałem sztalugi, których oczywiście nie miałem. I dzisiaj kończyłem pracę, które tutaj Państwo widzicie. To na przykład jest kończone dzisiaj. Ale już wyschło, także nic się nie dzieje.
Koło kominka stoi.
Proszę?
Koło kominka stoi.
Tak, ale mam nadzieję, że ten elektryczny kominek się tego nie zajmie. Natomiast Podsuszy to już spokojnie, nic się z tym nie dzieje. Chociaż tam są, na przykład na schodach jest wystawiona praca, która schnie ponad miesiąc, jeszcze jest nie wyschnięta. Jest tutaj jeszcze jedna praca, która też schnie ponad miesiąc i niestety jeszcze nie wyschła. To są prace olejne. Ale do czego, co zacząłem mówić? Zacząłem opowiadać Państwu, że w 98 roku dowiedziałem się o żywieniu optymalnym. Doktora Jana Kwaśniewskiego. Proszę sobie wyobrazić, że w 98 roku wiedziałem, że to jest to, ale potem te koleje moje życiowe tak się potoczyły, że wiedząc, że człowiek, żeby mógł się w pełni urzeczywistnić, mógł wyciągnąć z siebie to, do czego został stworzony, powinien zmienić coś. A tym czymś okazuje się, że jest zwykłe jedzenie. To, co wszyscy bagatelizujemy. Tutaj jesteśmy w restauracji Da Vinci, prawda? Restauracja Vinci. Leonardo też był z Vinci, bo nie miał nawet imienia ani nazwiska, tylko to był facet z Vinci, facet renesansu. 4 dni temu miałem sen. Śniła mi się pewna dziwna sytuacja. Śnił mi się stół, kilka osób przy tym stole. Śniło mi się autobus z 30 osobami. Były to ruiny zamku i ja w tym wszystkim. I tak się okazuje, że dziś jestem w ruinach, bo za nami są ruiny zamku. Może Państwo nawet nie wiecie, ale koło nas są ruiny zamku, które mają kilkaset lat. Za nami są następne ruiny i takie sytuacje. Jest taki sen, który 4 dni wcześniej, dzień wcześniej śni mi się sen, gdzie jest fotel, wersalka. Wersalka, na którym siedzą 4 kobiety. I słyszę głos, 2 Krystyny. Ale skąd miałem wiedzieć, że dziś będzie u pani Krysi, mało tego jest piosenka Panna Krysia, czyli druga Krystyna się pojawia. Skąd ja miałem to wiedzieć? To są takie sytuacje, gdzie wydaje nam się, że są to przypadkowe. Nie ma w życiu żadnego przypadku. To, że jestem ja dzisiaj tutaj, że postanowiłem przywiązać pętelkę do tego żagla i ustawić ten na pewien azymut, to nie jest żaden przypadek. Chciałem Państwu powiedzieć jeszcze tak. Jesteśmy teraz w lokalu, w którym podają jedzenie, podają strawę życiową. Dla mnie strawa życiowa. To, co zaczęło się w 98 roku, gdy pierwszy raz w 99 trafiła do mnie książka doktora Jana Kwaśniewskiego, którego nie ma już między nami. Pan doktor odszedł za światy, tak jak, ale nie przez Pepebron. Chociaż pewne porównanie można by było tutaj wyciągnąć i uzasadnić. W moim życiu ten człowiek spowodował cały ciąg zmian, które zaczęły się w pewnym momencie i trwają do dnia dzisiejszego. Proszę Państwa, teraz jesteście, być może wielu z Państwa nawet nie wie, kim był doktor Jan Kwaśniewski. To był człowiek, który był dwukrotnie pretendowany do Nagrody Nobla, ale tak się koleje losu jego potoczyły, że nie udało się z tym. Ale nie chodziło tutaj o żadną Nagrodę Nobla. Chodziło o to, że doktor chciał, aby każdy z nas, każdy obywatel Polski zrozumiał, że to, kim jest, to jaki jest, jak się zachowuje, jak tworzy, co robi w swoim życiu, jest motywowane tym, co wkłada do ust, tym, czym się zasila.
To tak proste odkrycie pana doktora jest tak trudne przez ludzi do zrozumienia, że graniczy z cudem i z absurdem. To jest... Ja Państwu coś powiem. To, że maluję, wróciłem z powrotem do malowania i do rysowania, to jest spowodowane odżywianiem. Mnie nigdy by wcześniej do głowy nie przyszło, że ja wrócę do czegoś, co kiedyś zostawiłem i gdzie moje koleje losu się zmieniły. Tutaj na sali jest syn pana doktora Jana Kwaśniewskiego, pan Tomasz Kwaśniewski z małżonką i Tomaszu, bardzo, bardzo Ci dziękuję, że jesteś, dziękuję pani Ani, że jesteście i jeżeli mógłbyś parę słów powiedzieć, bo mnie się język plącze, ale to jest... Tomasz jest kontynuatorem pracy doktora Jana Kwaśniewskiego, największego geniusza, jaki chodził po tej ziemi. I moja wystawa jest tylko tłem.
Nie dla każdego geniusza. Środowisko naukowe jest odmiennego zdania, aczkolwiek ostatnie badania naukowe
Głośniej, głośniej.
potwierdzają w pełni to, co doktor Kwaśniewski proponował. Natomiast czuję się dzisiaj zaszczycony, że mogę być z wami, a z tobą przede wszystkim w tak pięknym miejscu i w tak uroczym środowisku z takimi fajnymi osobami, które coś mają do powiedzenia, a miłego.
A ja jestem, Tomku, zaszczycony, że jesteś. Ja jestem Wernisaż to jest pretekst do spotkania. 100 lat temu, 200 lat temu ludzie we Francji spotykali się i zazwyczaj to było tak, że wystawa prac, jakichś tam obrazków była tylko pretekstem, żeby przyjść, porozmawiać, a potem się napić. Tak to funkcjonowało. Tu nie będzie oczywiście pijaństwa, ale
Ale ktoś wie, zapraszamy na restaurację.
jest restauracja i Renatka tutaj służy za to.
Odrobinę można.
Tak. I proszę sobie Państwo nawet wyobrazić, że te sztalugi, które mam, te pierwsze, na których maluję, te dwie, nazywają się Vinci. Oczywiście to jest też przypadek, nie? Pojechałem wczoraj, żeby przywieźć te następne sztalugi. Vinci nie było, jest klon Vinci. Ale są. Akurat było tyle, co potrzebowałem.
Zupełny przypadek.
To są całkowicie, całkowicie zwykłe przypadki.
I to jest piękne, że wziąłeś się do tego, co lubisz robić.
Także zapraszam wszystkich na kawę.